Tu w Domu Muzyki i Tańca Śląskiej Kongresowej będziemy myśleć o tych, którzy życie swoje oddali, byśmy my tak pięknie mogli się spotkać.
To było kolejne w tym roku wydarzenie upamiętniające 100. rocznicę wybuchu III Powstania Śląskiego. Na scenie w ponadgodzinnym, barwnym spektaklu słowno-muzycznym wystąpiło około 100 wykonawców, solistów, wokalistów, chórzystów i tancerzy przy akompaniamencie orkiestry symfonicznej.
Ze specjalną atencją podeszliśmy jako zespół do tego tematu, ponieważ ja pochodzę z Rybnika i większość tych pieśni to są pieśni mojej młodości, które ukształtowały mnie jako człowieka. Tym milej mi być odpowiedzialny w tej chwili za to wszystko.
Wyzwaniem była przestrzeń, którą tutaj dostaliśmy, bo rzeczywiście przestrzeń tutaj jest imponująca i musieliśmy dostosować się do tej przestrzeni, która tutaj jest. Myślę, że dla wszystkich artystów było to wyzwaniem.
W widowisku znalazły się autentyczne śląskie pieśni i piosenki z okresu powstania. Warstwa narracyjna z kolei zapoznała widzów z tłem historycznym tych wydarzeń i wieloma, często mało znanymi, faktami związanymi z tym powstańczym zrywem.
Zespół Artystyczny Wojska Polskiego ma swoją misję, propagowanie naszej historii, historii oręża polskiego, a przecież bardzo ważną rolę w naszej historii zajmują te trzy powstania śląskie. Stąd decyzja naszego kierownika muzycznego, żeby popracować nad tym właśnie repertuarem z okazji 100. rocznicy trzeciego powstania śląskiego.
Elegia Śląska jest najnowszym widowiskiem scenicznym przygotowanym przez reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego. Głównym celem zespołu o ponad stuletniej tradycji jest dbanie o dziedzictwo narodowe poprzez muzykę, taniec, śpiew i słowo.
Cieszę się, że pomimo tych trudności udało nam się spotkać trochę później. Może nie aż tak bardzo uroczyście, jakbyśmy tego chcieli. Być może ten koncert nie był aż tak ogromny, na jaki zasługuje to wydarzenie, ale ważne, że pewne akcenty są, że pewne akcenty były, że się spotykamy, że pamiętamy, że wspominamy te wielkie, ważne chwile dla Górnego Śląska.
Elegia Śląska była widowiskiem, które zapadło w pamięć i głęboko wzruszyło niejednego widza.